T V P H D Reklamy i ogłoszenie nadawcy.
Pasta, której używam, musi mi dawać pewność, że robię wszystko, żeby zadbać o uśmiech mój i moich najbliższych. Moje zęby są chronione przez szkliwo, a moja pasta jest jego tarczą. Skąd ta pewność? Specjaliści Sensodyne stworzyli Proszkliwo. Pastę, która jest skuteczną tarczą ochronną dla szkliwa. Zapobiega rozpuszczaniu szkliwa powodującemu powstawanie ubytków. Remineralizuje, wzmacnia je i utwardza dla pięknego uśmiechu. Proszkliwo. Pewność zdrowego uśmiechu.
Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Od czwartku do soboty. Ser żółty w plastrach Gouda Światowid tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogramowe opakowanie. Oraz wszystkie wędzone łososie Marinero. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej. Biedronka.
Nie mam czasu na zaparcia. Wybieram Xenna Fast. To nowoczesna mikropewka. Działa już w dziesięć minut. Wystarczy jedna dawka.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. A dla dzieci nowość. Xenna Fast Junior. Ulga od zaparcia nawet w dziesięć minut. Lidlowy przegląd cenowy.
Ludzie dyskutują na temat różnic cenowych w Biedronkach.
Dokąd to w porządku, że te same zakupy w Biedronce u nas kosztują inaczej niż w innych regionach?
A ceny w sklepach Lidl równe czy nierówne?
Równe!
I to tego nie wiem.
Sprawdziliśmy różne regiony Polski. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty za te same zakupy.
A w każdym Lidlu ceny produktów były takie same i nawet o dwanaście złotych niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Nie musisz lecieć w kosmos, żeby zatrzymać czas. Sięgnij po Doppelherz Collagen Beauty. Odkryj sekret nieziemskiego piękna i niech dzieje się kosmos. Collagen Beauty od Doppelherz.
Wracamy już za chwilę.
dwadzieścia sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Paramik Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Mikrogranulki Paramik Fast rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramik Fast szybciej niż tabletki?
I to bez popijania. trzy, dwa, jeden.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Paramik Fast. Od dziś na językach całej Polski.
Kupiłeś opony? Wspaniale, bo na weekend jedziemy do mamusi.
Marka, model, rok.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze w dwadzieścia cztery godziny.
A od czwartku serek twarogowy Almette trzy siedemdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch, a kawa mielona M K Cafe Premium pięćset gramów dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Kaufland.
Tydzień budowlany w Leroy.
Jak chcesz tanio, to do Leroy.
Tylko do niedzieli zwracamy pięćdziesiąt złotych na kupon w klubie za każde wydane pięćset na cementy, wylewki, gładzie i gipsy. No to wpadajcie na tydzień budowlany do Leroy.
Jaka ze mnie sztuka! Sztuka mięsa.
A wnętrze?
Wnętrze też mam berliniste. Tada!
Idealny smak berlinek to wysokiej jakości mięso, mieszanka ośmiu przypraw i wędzenie dymem bukowym. Bez zbędnych dodatków. Po prostu smakowicie. Są parówki i są berlinki.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk.
My hands.
Zrób to sam.
Od soboty w Lidlo. Wiertarka utorowa tylko siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Szlifierka kątowa jedynie za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Szlifierka do ścian i sufitów z kuponem Lidl Plus sto złotych taniej. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zakupy robię w Lidlu.
By wygrać
Milion, taki sam dla każdego.
Potrzebna jest wiedza.
Rozumiem, że jesteście pewni. Tak jest.
Łut szczęścia.
To był strzał, loteria, los.
Jeśli to pytanie przetrwamy, to znaczy jesteśmy dobrzy w hazardzie.
I stalowe nerwy.
Zaryzykowaliście, aż zaschło mi w gardle od emocji.
Postaw na milion.
Gra piękna, pełna dramaturgii. Pieniądze wracają do was.
Premiera dziś o siedemnastej dwadzieścia w T V P H D.
Powódź zabrała ludziom domy i dorobek życia. Nadzieja razem dla was to charytatywny koncert, w którym najwięksi artyści połączą siły na rzecz powodzian. Ty także możesz okazać wsparcie. Wyślij S M S o treści Nadzieja pod numer siedemdziesiąt trzy trzysta sześćdziesiąt pięć. Przyjdź na Błonia P G E Narodowego lub oglądaj w T V P jeden w sobotę o siedemnastej trzydzieści.